Cześć, cześć, dzisiaj jest ze mną Koza Kozlowski. Eee, po, przywitaj się z widzami.
Cześć, dzisiaj sobie gramy w Teardown.
Zrobimy akcję ratowniczą budynku. Podpalimy rosyjski budynek i spróbujemy ugasić. A potem Nowy Jork spróbujemy ocalić i szpital. Yy, musimy sobie znaleźć... O, jest. Proszę bardzo, spalimy sobie taki budynek, żeby potem go uratować, prawda, Koza Kozlowski?
Tak.
Mm. Dobra, a więc jesteśmy w naszym domku. Ten telewizor lepiej spal. Bye bye. To ugaśmy. Nie, to miałem na myśli. Inny chcę, chciałbym spalić. Ten jest taki mały. Halo. Dobra. Idziemy sobie autem. Dobra. Spalmy sobie ten. Ten tak fajnie wygląda, szczególnie będzie fajnie to wyglądało w nocy. Prawda, Koza Kozlowski?
Tak, masz rację, Tadzixxx.
To zaczynamy. Wio, wio, wio! Jesteśmy na ratunek. Szybko. Lecimy na samą górę. Aktywować alarmy. Lecimy, lecimy. Kurde! Nie ta klatka schodowa. Chłop. Okej. Lecimy. Drugi Koza Kozlowski spali i Koza Kozlowski ugasi. Odzywasz się, Koza Kozlowski?
E, no może, że ja też ugasiłem. A ty też, Tadzixxx, jeszcze tu jest.
Ale ty za chwilę ugasisz.
A to tu jeszcze jest pożar.
Wiem. Trzeba szybko działać. I po pożarze. I po pożarze. Misja zakończona sukcesem. A! Jeszcze tam, ale tam to sięgnie. No. Nie gadaj.
Mm. Mamy to! Misja udana sukcesem. Co prawda trochę spalony.
I trochę zniszczony.
Teraz Koza Kozlowski uratuje jeden budynek.
No, dobrze, musimy, tu jest tak tu brzydko, to musimy narysować. Zmarzamy takim sprayem.
W koga. G, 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 g.
Możemy to!
I żygi.
Yeah!
Teraz Koza Kozlowski. U, chwila, muszę to zrobić. Przepraszam was. Ale po prostu muszę. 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 Muszę.
Musi ten budynek spaść natychmiast!
Muszę. Ej.
Może... To... Ale... Nie, on jest taki już opuszczony.
Poczekajcie. Hopa.
Opuszczony domek.
Kurde, to nie runie. Dobra, walić. Antek Koza Kozlowski będzie musiał uratować ten jakiś sklepik. Gdzie się podpaliły produkty. Musisz gasić, dawaj.
Idę, id, idę szybko na ratunek, idę,
Ja ci będę chodził, a ty tak gaś. No to klikaj! Koza Kozlowski będzie gasił.
idę na ratunek.
No klikaj. Dobrze, gaś. Gaś, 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 gaś. Ja tylko patrzę, on sam wszystko robi.
Eee.
Na serio, widzowie.
Tak. Eee. Musi być wszystko tak ugaszone. Lećmy wszystko ugasić.
Po co zapaliłeś latarkę, skoro tutaj masz światło? Już, puść.
O, i już tak lepiej, ale troszeczkę.
Dobra.
Ale już uratowałem.
Teraz razem uratujemy szpital. Lub coś innego. Czekajcie. Co ja miałem uratować? Dobra, to...
To jest
Dobra, to... Szpital. I koniec odcinka. Jeszcze szpital i koniec odcinka.
tak. I musimy iść do szpitalu.
To jest taki szpital, to jest taki film edukacyjny bardziej, że, że jak coś się stanie, na przykład jakieś płomienie, to można to jakoś ugasić szlaufem.
To nie tak, że się bawiłem zapałkami i potem ją podlewałem szlaufem. Czekaj, co?
To jest jakiś... Tam chyba zaraz się przy nim pojawi się pożar.
No, szkoda, że nie ma N P C-ów z dużymi G. Czekaj, co? To ja pierwszy. Ugaszę piętro. Dobra, tu po prostu tak zrobimy. Tutaj pierwszy pożar. Tutaj drugi pożar. I tutaj trzeci pożar. Ujo, ujo, jesteśmy na ratunek.
Musimy szybko ugasić.
W K S, W K S, Legia. Au! A w ogóle widzowie to co wolicie? Barca czy Real? Ja z- przepadam bardziej za Barcą. Barca! A ty, Koza Kozlowski, co wolisz bardziej, Real Madryt czy Barcelona? Bo ja Barcelona.
Real Madrid.
Hala Madryt! Chociaż Real Madryt ma lepszą piosenkę niż Barcelona. No, troszeczkę lepszą, bo jest trochę szybsza.
Bo,
Gdyby, gdyby bardziej była szybsza ta Barcelona, to ona mi by się bardziej podobała.
bo w Realu też jest Vini.
No ale to tam... No, no. Wini to taki murzyn. Chociaż ja mam koszulkę Winiego. Czarny murzyn podpalił budynek.
No dalej gaś!
Gaszę to. Gasimy jeszcze drugie piętro. Tak to się robi. No otwierajcie się wywalone drzwi.
O nie.
Kamao, Jude Bellingham, Bellio.
Gaś! Gaś szybko Tadzixxie!
Ua!
Bo zaraz pojawi się kolejny pożar.
Już cały dach jest spalony tego szpitala.
Musimy szybko ten szpital uratować.
Łopo! Łopo! Łopo!
Tak, ja kocham. Jak się pojawi pożar, to szybko gaś.
Prawda, Tadzixxie?
Jakiś pokój był spalony.
O, ten szpital chyba już jest opuszczony.
Będzie trzeba go wyremontować tylko i już będzie naprawiony. I wszystko zdrów.
Ale co zrobimy? On jest taki, on będzie taki opuszczony.
Nie wiem, może jeszcze nie będzie opuszczony, jak go naprawią. Brat wszystko, gdzie jest coś rozwalone, mówi opuszczone. Nie pytajcie. Mm, mm. Mm.
Nie być, nie mów się o tym widzowie.
O. Bye, bye. Przypominam o subskrypcji mojego brata i mnie. Przypominam nick mojego brata. Koza, myślnik, Kozlowski. Trzeba wpisać małpa, koza.
Myślnik Kozlowski.
Dobrze. Już prawie ugaszone. Jeszcze tam tylko. Gaś, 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 gaś. Dobra.
O, wszędzie.
Chyba na dziś koniec odcinka, bo ten ogień się już rozprzestrzenia wszędzie. Nic nie będzie już takiego ciekawego.
A ja z wami już się żegnam. Pa, pa!
Na razie, widzowie. Tak jak on powiedział, papa.